Zapraszam serdecznie wszystkich na spotkanie w Krakowie 30 grudnia w sobotę o godzinie 17 w Studio Kolory na Kraszewskiego 2/2. Tam prognoza noworoczna na rok drewnianego smoka. A teraz lajkujcie, subskrybujcie, wspierajcie, słuchajcie, no i korzystajcie z kodu na zakupy w linku pod filmem TCM Sklep i tam 10% na hasło zdrojowa. Cześć, witajcie. Prognoza grudniowa na miesiąc grudzień, gdzie do wody yang szczura dołączy mocne drzewo yang, można powiedzieć tygrysa. Za chwilę szczegóły. Jestem po warszawskim spotkaniu, po Andrzejkach, w strefie lekkości, w sercu muzy. Słuchajcie, dziękuję wszystkim, którzy byli. Dostałem już recenzję po tym spotkaniu, że było to zbyt trudne, nazbyt chaotyczne, mało zrozumiałe. Ciężko jest mi mówić inaczej o I Ching czy o metafizyce z innego poziomu niż z poziomu zodiaku zwierzęcego. Natomiast to dzisiejsze nagranie będzie uwzględniało właśnie te komentarze, tą konstruktywną krytykę, która spłynęła do mnie po warszawskim, naszym andrzejkowym czasie. Rozumiem, że może to być trudne i uwzględnię to, dając dzisiaj tą prognozę. Chciałbym też bardzo podziękować Andrzejowi za przepyszne, bardzo zdrowe, dobre, superfoodowe kiełki. Andrzej, dziękujemy. Smakują nam, smakowały wszystkim. Jest to bardzo piękny element drewna, który daje ogień zimą, daje zdrowie. Dziękujemy Ci, Andrzej, za dużo dobrych, zdrowych kiełków. Dziękujemy. Słuchajcie, nie będę się śpieszył absolutnie. Jest grudzień. Zima mnie tak samo pacyfikuje jak wszystkich. Miesiąc, który dobiega końca, bo nagrywam we wtorek rano. Jest 9 rano we wtorek. Miesiąc świni, który się kończy, obfitował w wodę, co widać za oknem. Wodę yin. Mieliśmy mgły, mieliśmy deszcz, mieliśmy wilgoć. Później śnieg, śnieżyce. Teraz ta woda sobie zalega w postaci śniegu. Z elementami jak oczywiście lodu, tak, sople, to wszystko jest cały czas z nami. Miesiąc zmieni się już niebawem, bo nowy miesiąc rozpoczyna się 8, czyli bodajże w piątek, tak? 6 środa, Mikołaj, tak, w piątek.
I słuchajcie, możemy się spodziewać, że w związku z tym, że nastąpi zmiana energetyki, to też zmieni się pogoda i będzie cieplej. Bo dochodzący nam silny element drzewa yang daje paliwo dla ognia i takie wybuchy ciepła i słonecznej aury, przebłyski powinny się pojawić. Bardzo śliski temat, jak wiecie, zawsze lubię to ryzyko, mówiąc o pogodzie i podejmując się prognozowania zjawisk atmosferycznych. Nie sposób, mówiąc o nich, nie spojrzeć sobie cyklicznie w tył, czyli na rok 99, 2000, czyli przełom roku zająca i smoka, na rok 2011 i 2012, czyli przejście z kolejnego złotego królika do smoka wodnego. No i nie sposób nie zauważyć tego, że tamte zimy, grudnie były śnieżne, potem nastąpiła odwilż i za pierwszym, i za drugim razem i ta zima w smoku już w nowym roku powracała z potężną siłą, z mrozem, śniegiem i trzymała dość długo, bo i w 2000 bardzo prawie do kwietnia, no i w 2012 też mrozy były jeszcze w drugiej połowie lutego, w marcu wyraźne, dość mocne. Także na zasadzie analogii mógłbym się spodziewać takiej sytuacji, że ten śnieg, który mamy dzisiaj, ta zima piękna, u nas jest prawie pół metra śniegu, no teraz może to trochę siadło, ale są piękne zaspy, piękne czapy śnieżne za oknem, że ten śnieg zejdzie. Święta będą <laughs> bardziej w energetyce wynikającej z silnego drzewa yang, czyli więcej ognia, czyli cieplej. Oczywiście to drzewo yang każdy sobie zamanifestuje u siebie choinką. To jest bardzo dobry symbol, który właśnie wprowadza nam ogień w energetykę grudnia, no bo mówimy o grudniu oczywiście, pod patronatem szczura. Teraz, gdybyśmy mieli się zastanowić, jaka cecha tego szczura jest w roku naszym 2023, w przedostatnim miesiącu, no bo szczur, potem bawół i w końcu nowy rok 10 lutego. No to ten szczur ma bardzo silne gwiazdy które mogą powodować romans i skandale na tle obyczajowym. No po prostu obyczajówka i moralność. Także jeśli nie poświętuszyliście w miesiącu świni, to bardzo duże szanse macie na to w grudniu, bo będzie taka łatwość takich przeżyć, takich przygód. Oczywiście wszyscy ci, którzy są rocznikowymi szczurami, czy mają żywioł wody yang w dniu mistrzu, będą doświadczać tego bardziej i są bardziej podatni na tego typu sytuacje, na tego typu, można powiedzieć, skandale. <laughs> Natomiast no, cała reszta też jakby w tym miesiącu może się zanurzyć gdzieś pewnie w okolicach Sylwestra, może już święta w jakiejś obyczajowej przygodzie. Także słuchajcie, bądźcie uważni, bo to nie o to chodzi, żeby sobie narobić dziadostwa na fazie jakiejś zimowej tęsknoty za ciepłem. No bo przecież wiosna wróci w lutym. Przypominam, że mamy porę małego śniegu, która przechodzi w porę dużego śniegu i po niej następują dwa dwutygodniowe okresy małego mrozu i wielkiego mrozu, a następnie w lutym otwiera się dwutygodniowy okres nazwany początkiem wiosny. Po nim następuje przebudzenie owadów i mamy już sytuację, która już jest zmierzająca do yang, bo w tej chwili jesteśmy, można powiedzieć, już w najgłębszym yin rocznym, czyli już ciemniej, mokrzej nie będzie. Nie będziemy też bardziej już wycofani, bardziej uduchowieni, medytacyjni niż jesteśmy teraz. To też cieszmy się tym, co niesie grudzień. Grudzień niesie właśnie taką sytuację medytacyjną, wyciszenia, uspokojenia. Jak ja odczuwam grudzień, no jest to wyraźny też spadek sił witalnych i energetycznych. Trzeba się wyspać, trzeba się najeść, no bo można szukać sobie ognia yang, choćby w postaci tego, żeby już ubrać choinkę, nie czekać do świąt, tylko ubrać ją już teraz, na Mikołaja, na początku miesiąca, który niesie symbolikę w tym roku drzewa, a ta symbolika drzewa w postaci choinki, w postaci lampek dodaje nam oczywiście naturalny sposób ognia, którego teraz najbardziej powinniśmy szukać. Oczywiście teraz jak najwięcej sobie świecimy. Dobrze jest zmienić żarówki na mocniejsze, inny zakres, inna częstotliwość świecenia, zwłaszcza w żarówkach tych LEDowych. Dobrze jest właśnie teraz palić świece. Dobrze jest teraz właśnie palić w kominku. Dobrze jest teraz jak najbardziej przebywać w miejscach, które są jasne, które są z natury yang, dynamiczne, Najprostsza rzecz to jest wyjście do ludzi, wyjście na zabawę sylwestrową, wyjście do galerii, na zakupy przedświąteczne, pójście na święta w odwiedziny. Tam, gdzie jest sytuacja, gdzie jest ekspresja, gdzie jest radość, gdzie jest świetlistość, gdzie jest ciepło, czyli to wszystko, czego grudzień nie reprezentuje. Sam w sobie jest okresem yin. Szczur jest archetypiczną wodą yang. Ona oczywiście ma teraz ujście do tygrysa, czyli ten szczur jest spełniony. To też wszelkie pułapki właśnie obyczajowe, emocjonalne szczurze w tym roku mają szansę się zdarzyć. To podkreślam, przypominam, ale też uprzedzam i ostrzegam. Co nas tutaj interesuje jakby w dłuższej perspektywie, to że my z tą symboliką drzewa Yang będziemy cały przyszły rok. Oczywiście, jak pamiętacie, 2022 rok też niósł ten element. Element w pewnym sensie skrajny, bo element militarny, element mundurowy, element taki zdecydowany, wyraźny, stawiający granice, terytorialny, nieprzewidywalny i wybuchowy. To też takie energie będziemy mieć w grudniu i obserwujmy je, no bo będą one z nami przez cały następny 2024 rok i to będą energie kontrolujące cały przyszły rok smoka. Jak wiecie, z natury drzewa Yang Tygrysa smok no nie bardzo korzysta, jest pod silnym jej wpływem, natomiast jest to kontrolująca relacja. Jest to nie w cyklu tworzącym, a w cyklu kontrolującym, jak niektórzy mówią, a można też powiedzieć o cyklu niszczącym. To też ten spokój, który wniósł ta miłość, lekkość, zwiewność, też prędkość, którą wniósł nam rok zajączka, cieszmy się nią, korzystajmy z niej. Jest to przyjemność, taki jest zając emocjonalny, lubiący przyjemność, też bez troski. Natomiast już będziemy mogli poczuć, jaka to jest energia drzewa Yang, która wraca w tym miesiącu, a która od lutego pozostanie z nami, kontrolując ziemię smoka przez 12 miesięcy, aż do końca stycznia, bodajże 28 stycznia 2025 roku. Najbardziej optymistyczną cechą drzewa Yang jest to, że samo w sobie wnosi potencjał właśnie dla ognia, którego jesteśmy wszyscy spragnieni niesamowicie. Może już nie pamiętamy tego, jak czuliśmy się pomiędzy rokiem 2012 a 2018, kiedy ta energia ognia, optymizmu i taki dynamizm był wszechobecny. My się w tym zanurzaliśmy wszyscy jako społeczeństwo, jako ludzkość. Po czym ogień zszedł do grobu, I już długo go z nami nie ma, co skutkowało między innymi wydarzeniami takimi jak 2020, 2022, czyli te wszystkie bardzo niedobre, smutne, pesymistyczne zachowania i tendencje. Obserwujmy, jak się manifestuje wybuchowa natura ognia podsycanego drzewem Yang i liczmy się z tym, że wkraczamy w okres dziewiąty, który sam w sobie niesie ten ogromny potencjał. Czyli mamy tutaj w pewnym sensie dolewanie oliwy do ognia albo podrzucanie bardzo żywicznych gałęzi, które te oleje, te żywice się bardzo szybko palą gwałtownym ogniem, dając dużo światła. Nie wiem, czy paliliście kiedyś sosnowe gałęzie z igłami albo jakiegoś rodzaju cytrusy, cyprusy, bo mnie się zdarzyło palić ogień nawet z gałęzi <laughs> drzew mandarynki i pomarańczy i wszystkie one są tak wysycone olejami, że ten ogień bucha po prostu jasnym płomieniem. Także myślę, że to, co się będzie manifestować, to będą takie właśnie wybuchy tego ognia zasycanego tym bardzo żywicznym, bardzo łatwopalnym, bardzo eterycznym drzewem yang, reprezentowanym choćby w formie silnej, mocnej sosny i sośniny. Charyzmy, bo sosna nie jest elastyczna, broń Boże, jej gałęzie się nie uginają wcale łatwo. Za to pod wpływem nacisku mogą się złamać szybciej niż ugiąć. Natomiast ona bardzo właśnie gwałtownie płonie, bo ma w sobie dużo żywicy. I to taka energia będzie. Oczywiście w kontrapunkcie jest woda szczura do tego ognia i też to drzewo jest zasycane, ono się karmi tą wodą szczura. To też możemy się spodziewać, że jego nam tutaj nie zabraknie. Słuchajcie, zapraszam oczywiście na spotkanie noworoczne, bo cały czas ten smok przyszłoroczny, on nie pozostawia mi tyle łatwości, lekkości, co rok nasz obecny, no bo jakby optymizm, który wniósł ten rok, no był łatwy do opowiadania. Natomiast niepokój, Nieprzewidywalność i też gwałtowność tego, co wnosi rok następny, 2024, no nie jest mi łatwo o tym mówić i absolutnie tutaj nie chciałbym straszyć. Chciałbym to sobie przemyśleć wszystko i poukładać w głowie tak, żeby to było po pierwsze nie tak jak podobno w piątek, mało zrozumiałe i bardzo trudne, tylko żeby to było w sposób łatwy podane, no i też w sposób, który nie będzie straszył, a pozwalał się zabezpieczać, pozwalał się chronić, jakby przygotować na to. No bo ten rok, który się rozpocznie w lutym, jest konfliktowy z natury i taka też jest natura smocza, że jest porywcza. No i dlatego też zapraszam wszystkich 30 grudnia na spotkanie w Krakowie przy ulicy Kraszyckiego 2/2 na Salwatorze, to jest w pobliżu, słuchajcie, stadionu Cracovii. Spotykamy się w Studio Kolory, tam w kamienicy, gdzie mieści się Studio Kolory, na spotkanie poświęcone prognozie noworocznej, którą to postaram się w sposób prosty, przyjemny, zrozumiały, wręcz powiem uproszczony, ale też nie straszący, a dający wskazówki do tego, jak się przygotować na konfliktowy, niestabilny czas smoczy, który przed nami. Jedną jego ważną cechą jest to, że te wybuchy ognia będą jakby, no bo on musi ten ogień manifestować już długo go z nami nie było, wchodzimy w dziewiątkę, on pragnie wrócić, będzie się przebijał, będzie wypływał, wystrzeliwał, będzie wybuchał ten ogień. Natomiast sam w sobie smok jest ziemią, co tylko go podkręci, tego smoka. Do tego mówi się, że jest magazynem wody, grobem ognia. Także tu się spodziewam dość dużego chaosu, zanim się nowe ugruntuje, nowe osadzi, to jeszcze troszeczkę tego chaosu i niepokoju będzie. Myślę, że trzeba też pamiętać, kto jest tu głównym smokiem na scenie międzynarodowej. To jest człowiek, który skończył problemy z pandemią dosłownie w tydzień. To jest ruski car. Jak wiecie, Władimir Władimirowicz Putin jest smokiem rocznikowym i wszelkie cechy smocze posiada. Także będzie wezwany do odpowiedzi, do tablicy i będzie na pewno w centrum. Jeszcze więcej uwagi się na nim będzie koncentrować, jeszcze więcej myśli będzie wokół niego krążyć i to, co zdecyduje, jak postąpi, jakim pytaniom odpowie, jakim próbom będzie musiał stawić czoła, będzie miał wpływ.
Na losy także całej ludzkiej, ziemskiej społeczności naszej tutaj. Także słuchajcie, no taki to się rok rysuje. Grudzień sprzyja rozważaniom, medytacjom, wizjom, wyciszeniu też, kontemplacji. To też zostawiam Was z Waszymi przemyśleniami, co czujecie. Proszę piszcie w komentarzach. Jeśli jestem mało zrozumiały, no to ja już nie wiem, jak to mówić łatwiej. Po piątkowym spotkaniu, gdzie było dużo obrazków i to były formy bardzo geometryczne i uproszczone, najprostsze symbole, które tworzą strukturę wokół nas, binarny system, czyli dwójkowy, czyli kod, choćby na którym działają komputery, ale też na którym działa nasza rzeczywistość wokół. Bo już niektórzy mówią głośno, że to jest jakaś forma symulacji, a film Matrix pewnie oglądaliśmy wszyscy, albo prawie wszyscy. Tam już to bardziej pokazane być nie mogło niż było. No to jeśli to jest niezrozumiałe, o czym ja mówię i ilustracje są słabe, bo dziś ich nie ma, a najprostsze ilustracje binarnego kodu pokazuję zawsze, tłumaczę i objaśniam na spotkaniach ze mną, no to słuchajcie, to ja już nie wiem, jak mówić i co mówić. No być może będę mówił tylko po prostu o zodiaku zwierzęcym i o archetypach z nim związanych, jak one się do siebie układają, jak ze sobą pasują. Piszcie mi w komentarzach, co byście w ogóle chcieli, żebym ja mówił, w jakiej formie, czy więcej obrazków, więcej matematyki, więcej geometrii, czy może właśnie więcej zwierzęcego zodiaku, więcej poezji i melodramatu. Dobrze, no zostawiam Was z tym grudniem, który niech będzie grudniem spełnionym, choćby miał być w atmosferze skandalu. Natomiast no, jeśli macie w swoim znaku szczura w roku albo gdzieś w wykresie, zwłaszcza w Dniu Mistrzów, wodę Yang, albo szczura na poziomie Pałacu Małżeństwa, to liczcie się z tym, że będziecie doświadczać romansu i miłosnego pobudzenia, bo taki też ten szczur i ten grudzień ma być. Słuchajcie, dużo zdrowia i trzymajcie się, nie dajcie się sytuacji yin, szukajcie sytuacji yang. Dziękuję wszystkim, pozdrawiam. Dziękuję Andrzej za kiełki, dziękuję wszystkim za spotkanie w Warszawie. Zapraszam do kontaktu. Bądźcie zdrowi, czujcie się dobrze, kochajcie się i korzystajcie z grudnia. Hej.